Ale dobra, mamy dwa kubki. A co byście powiedzieli na mechaniczną higienę osobistą? Hmm? Słuchajcie, kto z Was, absolutnie sztos dla mnie tegoroczny, to powinna być pozycja tegoroczna, obowiązkowa u każdego motomaniaka w łazience. E, więc tak to wygląda. Słuchajcie, e, co do gadżetów, e, postaramy się wszystkie sznurki wpiąć w opis filmu, bo to tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich kupicie w internecie. Cześć wszystkim! Piątek tygodnia, koniec i początek, a tak naprawdę bardzo fajny odcinek, który już miał swoją pierwszą część w zeszłym roku. Słuchajcie, nie każdy ma pomysł, jaki prezent zrobić dla swojego automaniaka. Jeżeli macie chłopaka, jeżeli macie dziewczynę, jeżeli macie brata, tatę, dziadka, którzy są naprawdę zafiksowani, albo sami jesteście zafiksowani w świecie motoryzacji, zawsze na święta fajnie dostać jakiś fajny motoryzacyjny gadżet albo fajny, unikatowy prezent, niżeli kolejną dziwną parę skarpetek, piętnaste bokserki i wiele, wiele innych. Słuchajcie, dzisiaj nie kupiłem tak naprawdę tych wszystkich rzeczy, które Wam pokażę. Pokażę je Wam wirtualnie, dlatego że stwierdziłem, że zostawię sobie furtkę, może ktoś mi coś kupi na prezent. Ech, będzie to też troszeczkę autoreklamy na samym końcu tak naprawdę, dlatego że po siedmiu latach nagrywania na YouTubie coś się pozmieniało, coś wprowadziliśmy, ale o tym powiem na samym końcu. Najpierw przelećmy tematy, które nie są wysokobudżetowe, pomysły na prezenty, które są naprawdę unikatowe dla kogoś związanego z motoryzacją, mechanika też tak naprawdę i innych, więc nie ględźmy dalej, słuchajcie, tylko lećmy po kolei. Zacznijmy od pozycji numer jeden. Za jedyne siedemdziesiąt dziewięć złotych można kupić coś, co naprawdę <laughs> podobało mi się bardzo. I to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jaką tak naprawdę znalazłem w tym całym e, szale kupowania prezentów, czyli sztućce dla mechanika, sztućce dla motomaniaka. I uważam, że naprawdę jeżeli e, ktoś pracuje jako mechanik, to taki prezent powinno mu się dać, żeby w pracy e, miał swoje wyjątkowe sztućce. A jak wiecie, zabraknie jakiegoś polskiego klucza, to tak naprawdę jest to uniwersalne. Cena też myślę spoko. Kolejna pozycja jest jakże znowu unikatowa, dlatego że o ile nie znajdziemy wszystkich pozycji e, czekoladowych na Allegro, ale już w internecie znajdziemy na różnych sklepach, o tyle można kupić naprawdę różno, dużo różnych fajnych zestawów imitujących samochody, imitujących klucze, imitujących narzędzia. I myślę, że to jest znowu zaś alternatywa na przykład za zwykłą czekoladę czy za coś innego, bo ceny są naprawdę od kilkunastu, kilkudziesięciu złotych do jak już chcecie naprawdę wypasioną figurkę zrobioną z czekolady, tak jak widziałem ostatnio samochodu, tak jak tutaj gdzieś Wam Stasiu wyświetla, no, co możecie zapłacić kilkaset, ale to tak naprawdę myślę, że jest znowu alternatywa. Dobra, lećmy dalej, bo jest naprawdę masa, masa fajnych rzeczy.
Kolejna alternatywa dla bokserek, czyli chociażby kubek. Słuchajcie, tego typu kubek, jak tutaj widzicie, czyli mamy śrubę, czy tego typu kubek, który też znalazłem na Allegro, czyli opony, jest absolutnym sztosem, nie kosztuje wiele, a tak naprawdę bardzo mocno nawiązuje do e, motogadżetów. Oczywiście tą sekcję też podzieliłem sobie na e, tańsze prezenty, e, funkcjonalne prezenty i gadżety na samym końcu, bo na samym końcu też damy parę gadżetów, też będzie to coś dla offroadu. Ale dobra, mamy dwa kubki, a co byście powiedzieli na mechaniczną higienę osobistą? Hmm? Słuchajcie, kto z Was, absolutnie sztos dla mnie, tegoroczny, to powinna być pozycja tegoroczna, obowiązkowa u każdego motomaniaka w łazience. Kto z Was nie chciałby pachnieć po umyciu się Passatem sąsiada? Tak, zobaczcie. Właśnie, tutaj za kilkadziesiąt złotych możemy mieć <laughs> pozycję pod prysznic e, zapachu e, Passata sąsiada lub, uwaga, alternatywa. I wyobraźcie sobie minę kogokolwiek rozpakowującego taki prezent, że dostał na przykład bańkę oleju. Nie, absolutnie. Zobaczcie ten żel pod prysznic. To co, można? A jednak można coś fajnego kupić. I słuchajcie, chcę takie odcinki raz w roku robić, bo to jest taka pewna inspiracja, mam nadzieję, że komuś pomagająca, bo jak sobie wpiszecie w Google frazy prezent dla, nie wiem, automaniaka, dla motomaniaka, dla mechanika, nie do końca dużo wyskakuje. Koszulki, jakieś tabliczki i tak dalej. Ale następna pozycja absolutnie rozwala system, bo w zeszłym roku pokazałem tą pozycję jako alternatywa dla walizki, z którą sam zresztą podróżuję po całej Polsce już od tak naprawdę zeszłego roku, bo dostałem takową walizkę w prezencie i z taką jeżdżę. Słuchajcie, alternatywa, czyli ukryty barek w waszym garażu. Zobaczcie, taki karnister na... No właśnie, na co? Wy dobrze wiecie na co. Więc uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna alternatywa na prezent i na pewno do tego doposażona w odpowiednie wnętrze, bym to tak uznał, może naprawdę cieszyć niejedną osobę i totalnie, totalnie nie musi być to strzał w dziesiątkę, jeżeli myślicie, że ktoś lubi coś, coś, coś. Nie, myślę, że taki prezent uniwersalny dla faceta, który jakkolwiek lubi samochody, może być strzałem w dychę bez tak naprawdę wcześniejszych upodobań. Kolejny, uważam, strzał w dychę i który bym chciał mieć u siebie w garażu, to jest takie właśnie oto V osiem nosidełko. Na co? Oczywiście na herbatę, na napoje, na szklanki. Kto by tam co innego nosił. Ale co, cena wcale nie jest zła. Oczywiście dorzućmy trzecią alternatywę między nosidełkiem a barkiem ukrytym w zbiorniku w karnistrze paliwa, e, czyli podróbka firmy Makita w postaci skrzynki z napisem Masz litra i otwieramy. Pięknie wygląda na półce, wygląda, jakbyście mieli profesjonalny zestaw narzędzi. <laughs> Otwieracie, a tam w środku pudums.
No właśnie, czyli mamy taką fajną trójcę jako alternatywę do e, dodatkowego wyposażenia naszego przydomowego warsztatu, piwnicy czy innych miejsc, gdzie siedzimy i majsterkujemy. Ostatnim z tego typu gadżetów, które e, tak naprawdę są bardzo uniwersalne w tej materii, myślę, że będzie kolejny zbiorniczek oleju, który jest bardzo fajnym prezentem i bardzo fajnym, kiedy ktoś nie do końca jeszcze umie majsterkować, coś tam by chciał zacząć, ale jest to taki fajny, miły, mechaniczno-motoryzacyjno-gadżetowy akcent, czyli no właśnie, zobaczcie, jaki piękny przybornik na narzędzia. No dobra, słuchajcie, gadżety gadżetami, e, prezenty uniwersalne uniwersalnymi, ale przejdźmy teraz do czegoś, co uważam, że w tym roku powinno zasłużyć na uwagę tutaj w dziale prezentów na święta, dlatego że bardzo często pomijamy offroad. Oczywiście od offroadu jest Teren Wizja i bardzo fajny kanał, bardzo fajni ludzie. No my ze względu na to, że u nas nikt nie ma zajawki, na razie tego tematu nie ruszamy, ale uwagę zwrócił dla mnie jeden gadżet. Zobaczcie, bardzo fajny gadżet motoryzacyjny. Czyli pochyłomierz, przechyłomierz, offroad, kompas cztery na cztery. Bardzo fajne urządzenie montowane na szybę, na przyssawkę, które ma bardzo dużo funkcji i tak naprawdę cena też nie jest mała, bo jest to pięćset złotych, ale co nam to daje? Wysokiej klasy wyświetlacz L C D, e, funkcja pomiaru przechyłu, prawo, lewo, alarm dźwiękowy w przypadku naprawdę masa, masa gadżetów, jak sobie przewiniecie, więc myślę, że jest to dość spora alternatywa dla kogoś, kto lubi offroad i się w tym offroadzie gdzieś tam mierzy i liczy. I myślę, że jak się poszuka, to też cenę się znajdzie inną, ale na pewno jest to gadżet, który, który jest warty uwagi. No i oczywiście, zanim przejdę do owych autoreklam, ale to nie do końca takie autoreklamy, fajnym gadżetem, który chciałbym przesunąć z zeszłego roku na ten rok i wiem, że Wam się podobał i dużo osób kupowało, to jest też totalnie dla kogoś, kto jest takim freakiem motoryzacyjnym, co lubi wszystkie nowinki techniczne, jakieś tam światełka, dodatki, ładowarki U S B, ładowarki indukcyjne, naprawdę masę różnych rozwiązań, typu, nie wiem, konwentery yy, macie wsadzane w zapalniczkę, tak, i na przykład dostrajacie radio przez taki konwenter, wy się łączycie przez Bluetooth albo Wi-Fi yy, i ten konwenter daje Wam yy, przez sygnał tutaj dostraja Wam się w radiu, przez V H, V H S-a chciałem powiedzieć. No dobra, chodzi przez fale radiowe. E, myślę, że po raz kolejny pokażmy właśnie bardzo fajny wyświetlacz w stylu head-up, który po połączeniu w waszym samochodzie, oczywiście do różnych samochodów będą różne modele, e, daje akcent takiej bardzo fajnej świeżości. Wyobraźcie sobie takie B M W trzydzieści dziewięć z taką dokładką. No Stasiu, wyobraź sobie z taką dokładką, pasowałoby, no tym bardziej teraz jest ciemno, nie ma co odrywać wzroku e, od ulicy, można sobie zrobić takiego head-upa, wyświetlacz na szybie, rzutnik, projektor i naprawdę jest cacy. Dobra, kochani, przechodząc do dalszych części. E, problemem miłośników czterech kółek Względem innych twórców było to, że kiedyś, kiedyś bardzo chcieliście jeszcze, jak były spotkania różne z widzami, pierwsze spotkania z widzami, bo do dzisiaj są spotkania z widzami, chociażby przy okazji otwierania warsztatów, żeby były jakieś gadżety, żeby zrobić dużo gadżetów. No i gdzieś tam jeszcze pamiętam z Lucky Motion mieliśmy tam parę koszulek wrzuconych i, i gdzieś ta idea w ogóle upadła. Nikt tego nie promował, nikt tego nie pokazywał. Od ponad dwóch, trzech lat, od pierwszych spotkań promocji książki prosiliście o to, żeby e, tak naprawdę zrobić sklep z gadżetami. Problem był z tym, że to my już mamy znaki towarowe zastrzeżone, takie jak M cztery K Garage, e, prawa i tak dalej, umowy. Nie każdy sklep chciał tak naprawdę z nami podjąć współpracę na takich warunkach, jak chcieliśmy, bo to wszystko jest outsourcing. Przecież wiadomo, że nikt nie będzie tutaj poświęcał prądu, żeby była szwalnia i tak dalej, tylko są po prostu gotowe sklepy, które to dla nas robią. No i w końcu heroikoniczną pracą przez ostatnie pół roku naszej, mojej menadżerki, tak naprawdę Moniki, udało się postawić sklep z gadżetami miłośników czterech kółek, ale, ale sklep, w którym naprawdę się dzieje. Słuchajcie, zapraszam do sklepu i zobaczcie, co tam można wyłapać jako prezent już nie tyle co dla motomaniaka, ale też dla fana kanału, czy fana tutaj naszego, więc pozwolicie, że pierwszy raz po siedmiu latach tak normalnie sklepem z gadżetami się pochwalę i zapraszam. Słuchajcie, przede wszystkim podzieliliśmy sobie na trzy sekcje, czyli mamy męską, damską i dziecięcą. Pokrótce, jeżeli chodzi o bluzy, to mamy w przypadku dla niej mamy różnego rodzaju koszulki, bluzy, bluzy z kapturem. Kolory też mamy w tej chwili tylko białe i czarne. Natomiast w kolekcji dla niego również mamy bluzy z logami i miłośników czterech kółek. Pojawiła nam się fajna amerykanka, baseballówka, co bardzo, bardzo mi zależało na tym, żeby było, lub chociażby koszulki baseballowe, co też jest pewnego rodzaju takim krokiem naprzód, żeby to nie była zaś zwykła koszulka z nadrukiem, tylko żeby to już fajnie wyglądało, żeby można gdzieś to nosić. Planujemy oczywiście dołożyć zaraz dużo rzeczy z M cztery K Garage, ale to jeszcze chwileczkę. W kolekcji dla dzieciaka, a wiem, że też tak owa powinna być, też również znajdziemy mm, parę fajnych gadżetów. Natomiast najważniejsze, przechodząc do takiej zakładki, która już niektórych ruszyła, e, mamy różnego rodzaju dywaniki samochodowe, mamy różnego rodzaju e, gadżety w postaci chociażby kubków z logiem M cztery K Garage, czy kubków z miłośników czterech kółek, notes miłośników czterech kółek, otwieracze do orężady e, z różnymi logami, czy chociażby pendrive szesnastogigabajtowy, albo coś bardziej mm, podręcznego, kiedy wychodzicie na ryby lub jest zimno w garażu, nigdzie nie idziecie, czyli piersióweczka również zdobiona naszymi logami. Podkładki pod myszy, poduszki, powerbanki, I do tego na przykład coś, co gdyby nie pękło, to części z nas by tutaj nie było, czyli to, co widzicie, <laughs> i to był kontrowersyjny gadżet, gadżet oraz scyzoryki M cztery K lub miłośników z czterech kółek zróbtosam i zapachy samochodowe. Słuchajcie, tak naprawdę link do sklepu wrzucam, kto chce, ten se niech bierze, kto nie chce, niech nie bierze. Wiem, że to powinno być zrobione ileś lat temu, natomiast nie przykładałem do tego uwagi. Tak samo, wiecie, z książkami było, nie? No, też wydałem książkę jedną, cały nakład tak naprawdę zszedł i dzisiaj nie znajdziecie nigdzie pierwszej części książki Miłośników Czterech Kółek przed świętami. Jest mi przykro, gdzieś ostatnio konik jakiś przyhodował dwanaście e, chyba egzemplarzy i wystawił za trzykrotną cenę, jaka była mm, do kupienia. E, gdzieś tam znajdziecie jeszcze resztki drugiej książki. Tak jak powiedziałem, w tamtych latach nie drukowałem, nie pisałem następnych i to też zostawiłem jako takie unikaty. Tak samo było z walizką narzędzi by M cztery K, mm, która się pojawiła i pewnie kiedy widzicie ten odcinek, to zostało jeszcze troszeczkę, ale pojawił się też zestaw już teraz mniej kontrowersyjny, dlatego że walizka była kontrowersyjna, bo przecież w takiej cenie tyle elementów to można, Stasiu, do góry nogami mówisz, w takiej cenie można było. No tak, ja potem tłumaczyłem, że sama wytłoczka była droższa, dodatki, które tam były, bo tam były dodatki w postaci klucza do filtru, znaczy klucz, tak, do filtrów oleju. Do tego było pudełko na śrubki, rękawiczki, czołówka, latarka i tak dalej, i tak dalej. To tworzyło gdzieś tam finalnie cenę, produkując zestaw, którego zostało tylko chyba kilkanaście sztuk. Z Neo M cztery K Garage kluczy dynamometrycznych. Tak naprawdę jak skompletujemy sobie, o, może Stasiu podejść jak chcesz, jak skompletujemy sobie osobno te wszystkie klucze, nawet jakby one były od Neo, to ta cena wychodzi właśnie taka, a do tego mamy fajną otoczkę z fajną wytłoczką, tak jak tu na zdjęciach i przebitkach widzicie, i trzy klucze dynamometryczne w bardzo szerokim zakresie, które uważam, że są takim fajnym uzupełnieniem e, chociażby walizki narzędzi, którą mieliśmy. No ale nie o kluczach mowa, bo zrobiliśmy jedną fajniejszą rzecz jeszcze dla Was i ona troszeczkę ostatnio poszarpała się mocno po Facebooku, dlatego że Neo, Neo w tym roku wypuściło swoje elektronarzędzie. Za pięćset parę złotych, bodajże pięćset dziewięćdziesiąt, można kupić, i to nie chodzi o to, że z moją mordą, nie, <laughs> ale fajny tak naprawdę zestaw dla miłośników czterech kółek, żeśmy go projektowali. Od Neo. To nie jest już pełen brand mój, ale już tłumaczę, o co chodzi, skąd cena i czym się ten zestaw różni od chociażby firmy, która należy do tej samej grupy, czyli Grafit. Słuchajcie, zestaw elektronarzędzi, który zrobiliśmy, kosztuje pięćset dziewięćdziesiąt złotych. Zestaw, który można znaleźć w Graficie, kosztuje trzysta sześćdziesiąt – trzysta osiemdziesiąt. Czym się różnią? Przede wszystkim różnią się bardzo ważną rzeczą na dzień dobry, czyli już Wam pokazuję.
Chociażby pojemnością akumulatora. Zestawy Grafita mają dwie amperogodziny, my zrobiliśmy cztery amperogodziny, co nomen omen, jak się sprawdzi ceny, podnosi od stu do stu dwudziestu złotych nawet cenę jednostkową za sam akumulator, więc daje nam to już prawie pięćset złotych. Zestaw zawiera fajną latarkę, tak naprawdę, którą możecie sobie w różnych dowolnych pozycjach konfigurować, kłaniać. Wyjątkowe jeszcze jest w tym to, że seria Energy Plus jest kompatybilna z tym właśnie, co miał Grafit i naprawdę to długo trzymam w szopkach, gdzieś tam u siebie to trzymam, używam, ci co oglądają vlogi wiedzą. I podstawą całego tego zestawu jest wkrętarka. Wkrętarka, która, jak słusznie wszyscy zauważyli, praktycznie bliźniaczo podobna do tego, co miał Grafit. Niestety diabeł tkwi w szczegółach, wykonana na nowych komponentach i w środku jest dużo nowości, jeżeli chodzi o rozwiązania techniczne. Natomiast tak, to w tym momencie jest brand Neo i narzędzie, które jest troszeczkę klasę wyżej. Więc do tego mamy wkrętarkę, latarkę i też moim życzeniem było, żeby była fajna, duża torba. Duża, pojemna torba, bo tamto, co widzimy tak naprawdę w graficie, to jest połowa tej torby, więc to już jest zaś cena za torbę. I ostatnia rzecz, która jest fajna, gadżeciarska i utożsamia troszeczkę widzów z nami, to mi się wydaje, że bardzo fajny pomysł, czyli fajny, praktyczny termos z nadrukiem M cztery K Garage. No i tak jak ktoś sobie doda te sto parę złotych do zestawu tamtego, czyli wymiana akumulatora na taki, który będzie kręcił dłużej, fajny termos i dużą torbę, wychodzi nam cena jednostkowa w tej postaci, więc tutaj raczej kontrowersji bym się nie spodziewał. Co do torby, jak zwykle, kto pierwszy, ten lepszy, czyli ilość jest ograniczona i tak naprawdę już nigdy więcej się nie powtórzy emisja i edycja tej torby, więc jak będziecie chcieli, kiedyś dam w konkursie pewnie z podpisem i tak dalej. Chcemy oczywiście jako M cztery K Garage robić takie rzeczy, chcemy z Neo robić takie rzeczy, bo umówmy się, ja nie mam fabryki, dla mnie to musi zrobić firma, przybrandować nam i tak dalej. Nauczyliśmy się po walizce i po kontrowersjach, że nie ma sensu dawać mega unikatowych rzeczy w postaci właśnie skonfekcjonowania zestawu, jakiego nikt tak naprawdę z producentów nie sprzedaje, ale też chodzi nam po głowie, żeby robić właśnie zestawy nie tylko brandowane, ale tak jak w przypadku walizki naszej narzędzi, była drobna zmiana. Ja postanowiłem zmienić wnętrze grzechotki na mniejszą ilość zębów dużej, co dało nam możliwość wyjścia na testach, które robiliśmy w laboratorium, tak to nazwijmy, czyli na maszynie specjalnej do łamania tak naprawdę grzechotek, dało nam bardzo korzystny efekt w postaci tego, że mniej zębów, ok, może jest nie aż tak turbo praktyczny, natomiast z doświadczenia chłopaków moich, mojego wynika, że ta różnica nie robiła zbyt wiele. Wynikało to też to, że grzechotka była trwalsza, więc takie update'y chcemy robić, nie? Takie serie chcę robić, więc o, Stasiu nic nie mówi, że pchełka upadła.
Zdążyłem się kapnąć. E, więc tak to wygląda. Słuchajcie, e, co do gadżetów, e, postaramy się wszystkie sznurki wpiąć w opis filmu, bo to tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent z nich kupicie w internecie. Nie chciałem pokazywać chociażby takiej rzeczy, której w Polsce jeszcze nie ma. A może to jest dobry pomysł na nowy biznes. Za granicą ona jest dostępna. Wyobraźcie sobie świeczkę o zapachu. No, jakim? Pokaż tutaj, Stasiu. No właśnie, sportowego paliwa. Są tam domieszki różnego rodzaju substancji, które wydzielają właśnie zapach taki jak przy spalonym takim sportowym paliwie, jak na wyścigach i tak dalej, więc dość ekstrawagancki pomysł, ale myślę, że unikatowy. Proszę, tutaj paleta z Chin przyjedzie, ktoś będzie w przyszłym roku handlował. Jak ktoś będzie, to ja wtedy z chęcią to pokażę. Słuchajcie. No właśnie, koniec roku e, zapowiada nam też jeszcze kilka odcinków do końca roku, czyli w tą niedzielę widzimy się w serii e, Hit czy Kit z bardzo fajnym produktem, który kosztuje niewiele, jest mały, ale ponoć to ma być wariat i ma uleczać nasz silnik z problemów zimowych, ale nie tylko zimowych, więc bardzo chętnie z ekipą to sprawdziliśmy. E, drama jaka była i nazywali się dramą, dawno została zakopana, mm, czyli Grzesiu kontra Michu. E, zostało wszystko wyjaśnione, więc myślę, że to jest na dobrej drodze i dobra informacja. E, na vlogach ustalałem, co dalej z Mubi, jakie promocje byście chcieli, bo niektórzy narzekali, że a Michu, bo nie mówicie, że na jedno auto, albo że tam raz na rok, czy raz na ile, czy raz w życiu i tak dalej. Jakby od tego zawsze jest regulamin, o którym, do którego zawsze kierujemy, żeby nie klepać czterdzieści minut jednych zasad. Natomiast cały czas myślimy, co zrobić dla Was w przyszłym roku, więc Wy też odpowiedzcie może w komentarzach, co chcielibyście, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy, jak promocje na Mubi. Bo to jest fajna sprawa, nie? Porównywarka, która jeżeli wyjdzie Wam faktycznie nawet tak samo, jak macie teraz, to wtedy jesteście sto pięćdziesiąt ziko do przodu, a jeszcze program lojalnościowy. No właśnie, Mubi, Mubi. A czym jest Mubi kropka p l? Właśnie, do końca roku trwa promocja na Mubi kropka p l i o ile cały rok zeszły było Mubi kropka p l z nami, o tyle w tym roku były naprawdę fajne akcje, dlatego że Mubi wspierało przede wszystkim akcję ponownego odkupienia E trzydzieści sześć dla widzów. Mubi zrobiło też swoje Q siedem moimi rękami dla widzów i to było bardzo fajne. O tyle promocja na Mubi cały czas trwa i to jest nie tylko sto pięćdziesiąt złotych za to, że kupicie sobie polisę na stronie, jeżeli będzie Wam pasowało, ale czym jest Mubi kropka p l? Mubi kropka p l to jest porównywarka ubezpieczeń O C, A C, N W. Wystarczy wejść w podany link w opisie, wprowadzić dokładnie, rzetelnie dane Waszego samochodu, obliczyć składkę, ułożą one Wam się od najtańszej do najdroższej. I jeżeli będzie Wam pasowało lub będzie konkurencyjna dla tej stawki, co macie od Waszego agenta ubezpieczeniowego i zakupicie z tego linku, to na Wasze konto w ciągu kilku, kilkunastu dni wraca sto pięćdziesiąt złotych. Ale czy to koniec? Nie, oczywiście, że nie. Dlatego, że ta promocja to jest jedna część. Druga część jest taka, że dostajecie malutki kodzik, który możecie polecić znajomym. Jeżeli ci znajomi z pomocą tego kodu kupią również polisę na Mubi, to jasne, że dostaną zwrot, ale Wy za każdego znajomego dostaniecie pięćdziesiąt złotych. Sumarycznie może uzbierać Wam się aż dwa tysiące złotych ze wszystkich promocji.
Właśnie, czy to działa na pierwsze auto, na drugie, na trzecie? Wszystkie informacje macie zawsze, jak w każdej promocji, na stronie, w warunkach i regulaminach promocji, tak samo jak konkursu. Zatem klikajcie i biegajcie sobie i zobaczcie, czy Wam się opłaca. Więc ten sznurek też macie w opisie filmu. I tyle, słuchajcie, widźmy się, widźmy się. Widźmy się? Nie. A jak się mówi? Jak? Do usrzeń. Po kaszebsku, do usrzeń, tak? Do usrzeń. E, widźmy się w niedzielę. <laughs> Widź, widźmy? Widźmy? Widźmy. Zobaczmy się w niedzielę o dwunastej zero zero na ekranie i teraz chłopaki kminią, jak się mówi widźmy. E, zobaczmy się. E, widźmy się, <laughs> zobaczmy się o dwunastej zero zero w niedzielę na ekranie. E, będą jeszcze fajne, już tak naprawdę ostatnie, mm, też okazje Allegro przy tym wszystkim. E, koniec roku poza życzeniami, jeszcze paroma odcinkami, będzie też owocował w fury marzeń, mam nadzieję, e, że zdążymy, bo no co, Laguna. A kto by pomyślał, że będzie kłopot z tym? Ale kto by w ogóle pomyślał, że jakikolwiek kłopot może być z Laguną? Że to przecież to są tylko zabobony. Nie, absolutnie. Nie. Nie. A jednak. <laughs> Też tak się zdarza. A i taki mały off-topic, słuchajcie, bo Łysy zapomniał najważniejszego powiedzieć. Jeśli kończycie oglądać ten odcinek, to już, już teraz po odcinku, czyli już po dwudziestej zaczął się fajny stream i koncert na żywo. Tam stworzyliśmy wraz z letnimi ostatnio trzeci kawałek, czyli mamy Passata, Chryzantemy i... No właśnie, oglądajcie, oglądajcie, wbijajcie na kanał do letnich, u góry w rogu klikajcie. No i co, z odcinka widzimy się na live'ie, tam też na parę pytań można odpowiedzieć. Do zoba. Dobra, Łysy, gadaj dalej. Dobra, słuchajcie, uciekam. Mechanika dla laika nie jest zawieszona, po prostu jest zimno. Ja teraz jeździłem od warsztatu do warsztatu, bo otwieramy pięć nowych oddziałów, a tak naprawdę jeszcze trzy w tym roku, na przełomie nowego roku, bo już wszystkie są obrandowane, gotowe, szkolimy ludzi i tak dalej. To się trochę wszystko przesuwało. No więc dzieje się, dzieje się. Słuchajcie, podobał Wam się odcinek, był przydatny, jeżeli chodzi o pomysły na prezenty dla święta. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i co? Słuchajcie, psiaczki, buziaczki, widźmy się o dwunastej w niedzielę. Cześć. Chodzi delikatnie, zresztą zobacz sobie na uszach. Jak ja mówię i rozmawiam, mówię, rozmawiam, mówię, rozmawiam, to ci nie powinno to wchodzić, ewentualnie delikatnie gdzieś w tle, jak mówię i rozmawiam. No, to nie jest jakieś upierdliwe. Dobrze, lecimy. To jest piątecz, piąteczny odcinek. Piąteczny odcinek, dzisiaj jest pierwszy, czyli jest środa, dzień wtorek, to jest drugi, piątek to jest trzeci grudnia. Dobrze. Cześć wszystkim, dzień dobry, piątek tygodnia, koniec i początek, a tak naprawdę już... Dobra, jeszcze raz.